Klasyfikacja środków trwałych, może ja pokażę, jak ona wygląda. Wygląda w ten sposób. Jest to słownik predefiniowalny, który jest u nas w systemie zaciągnięty z oficjalnych danych e, wytworzonych dla e, Polski e, z, z tą klasyfikacją środków trwałych. Z klasyfikacji środków trwałych, powiem szczerze, z, na podstawie naszych klientów mało kto korzysta, nie ma tam bardzo licznej grupy, jednak często jest to wymagane, choć opcjonalne. To jest takie bardziej nice to have niż must to have. Jeżeli chodzi o samą klasyfikację środków trwałych, nie ma możliwości wprowadzenia tu jakiejkolwiek edycji, oprócz tego, że można sobie podejrzeć wszystkie komentarze, jeżeli chcemy widzieć, co tu jest. Jeżeli damy pokaż komentarz na wybranym grunty orne, dajmy na to, to pokazuje, co ten rodzaj obejmuje, czyli jak bardzo szeroki jest ten rodzaj klasyfikacji środków trwałych. Jest to tak naprawdę kolejny słownik, po którym oczywiście można filtrować dane w programie, jak najbardziej, jeżeli jest dodany do jakiejś pozycji. Natomiast jest on jedynym słownikiem, który mamy w programie, który jest predefiniowalny, w którym nie możemy wprowadzić żadnych zmian. Tu wybieramy z listy i tyle. Także odpowiedzią na te pytanie tak naprawdę odnośnie tego K Ś T było to, że nie można go edytować. To jest bezwzględne, że edycja jest niemożliwa.